Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Z tego materiału dowiesz się wszystko o tak zwanych zakwasach, czyli domsach. Dowiesz się, czym one są, czy można z nimi trenować, czy są wyznacznikiem dobrego treningu, a także jak przeciwdziałać ich powstawaniu. Zapraszam. Delay Onset Muscle Soreness, czyli opóźniona bolesność mięśniowa, to też oczywiście te popularne zakwasy. Oczywiście zakwasy jest to wyrażenie kolokwialne i nie ma nic wspólnego z kwasem mlekowym, który jest wypłukiwany na kilka godzin po zakończonym wysiłku. Natomiast zostało to tak powszechnie przyjęte, że każdy mówi na domsy zakwasy i odwrotnie. Ja nie widzę w tym nic złego. I jest to nic innego jak ból, który pojawia się po zakończonym wysiłku, związany z uszkodzeniem włókien mięśniowych. Odczuwamy je najczęściej w momencie, kiedy robimy dane ćwiczenie po raz pierwszy, mamy zupełnie nowy plan treningowy, ale także w momencie, kiedy świadomie bądź nie przedłużamy fazę rozciągania, czyli fazę ekscentryczną. I tak na przykład rumuński martwy ciąg, ćwiczenie, w którym dominuje właśnie faza opuszczania, faza ekscentryczna, będzie powodowało znaczne uszkodzenie włókien mięśniowych i też najprawdopodobniej da to rezultat w postaci większych domsów na dzień kolejny. I ta wskazówka, czyli świadome przedłużanie fazy ekscentrycznej, jest wykorzystywana przez trenerów personalnych w momencie, kiedy taki trener dostaje klienta, który uważa, że te domsy to jest jedyny wyznacznik dobrego treningu. Czyli jeżeli na dzień kolejny go coś boli, to znaczy, że przepracował w sposób odpowiedni swoje mięśnie i ten trening był odpowiedni. Trenerzy, wiedząc to, że jest taki klient, wykorzystują właśnie ten sposób, że przedłużają u takiej osoby fazę ekscentryczną lub dają mu właśnie tego typu ćwiczenia, które powodują znaczne uszkodzenia włókien mięśniowych. Ale jak się okazuje, nie musi to być wcale dobra strategia, ponieważ są badania, które pokazują, że znaczna obolałość mięśniowa może zmniejszać aktywację poszczególnych grup mięśniowych na kolejnym treningu. To znaczy, jeżeli macie znaczne domsy, to nie będziecie w stanie wygenerować tyle samo mocy na kolejnej sesji treningowej i też może ulec pogorszeniu wasz wzorzec ruchowy. To znaczy, będziecie gorzej wykonywać technicznie dane ćwiczenie, co wiadomo, może prowadzić do kontuzji i też może być niebezpieczne. Także generalnie nie ma przeciwwskazań, że powiedzmy boli was coś po zakończonym treningu i nie możecie kontynuować planu. Natomiast jeżeli ta obolałość jest na tyle duża, że nie będziecie w stanie technicznie zrobić danego ćwiczenia, to wtedy lepiej odpuścić i zostać w domu, zregenerować się do końca. Ok, ale czy domsy to dobry wyznacznik budowania masy mięśniowej? Okazuje się, że nie. I tutaj można podać argument natury logicznej, ponieważ z reguły jest tak, że mięśnie naramienne, barki mają dużo mniejsze domsy niż na przykład biceps czy klatka piersiowa, a to wcale nie oznacza, że źle je trenujecie. Także nie jest to wyznacznik i tak samo biegacze odczuwają znacznie większą obolałość mięśniową niż na przykład właśnie osoba trenująca na siłowni. A to wcale nie oznacza, że taki biegacz zbuduje więcej masy mięśniowej.
Także to nie ma raczej nic wspólnego z tym, jak dobrze wykonujecie trening, aczkolwiek może to być mała wskazówka. Powiedzmy, jeżeli wyciskacie na klatę i na drugi dzień boli Was wszystko dookoła, a nie klatka piersiowa, no to raczej to oznacza, że robicie to ćwiczenie źle technicznie. Także może to być mała wskazówka, ale na pewno nie jest to wyznacznik budowania masy mięśniowej. Jeżeli nie chcecie ich odczuwać, to pomocną strategią będzie branie od 5 do 7 gramów cytruliny na pół godziny przed treningiem siłowym i tak samo rolowanie tych grup mięśniowych, które były trenowane. Te strategie pomagają usprawnić transport krwi, co bezpośrednio przyczynia się do tego, że obolałość mięśniowa na dzień kolejny będzie mniejsza. Natomiast jeżeli już macie domsy i cierpicie z tego powodu niemiłosiernie, chcecie przyspieszyć regenerację, to tutaj jest ta sama zasada. Musicie usprawnić transport krwi, czyli pomocne będą wszelkie zimne prysznice, masaże, rolowanie, ale też delikatna aktywność fizyczna, która przyspieszy regenerację. Podsumowując, domsy nie są dobrym wyznacznikiem, możecie zrobić świetny trening i nie odczuwać nic na dzień kolejny i odwrotnie, możecie zrobić beznadziejny trening i być obolali przez tydzień. Także to nie jest wyznacznik, generalnie z domsami możecie trenować, chyba że pogorszy Wam się przez to wzorzec techniczny, wtedy lepiej odpuścić. No i to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam!